Świetnie, brawa dla bramkarza. Ale znakomicie! I piłka wybita do przodu. Hazard. Robben. No, blisko do bramki i jest rzut wolny. Piękna interwencja. Sędzia pokazuje rzut rożny. Ibrahimowicz. Jest przejęcie i mają szansę. Hazard. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Strata piłki. Mamy centrę. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Jest okazja! Gol! Pokonał bramkarza. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Chiellini. Będziemy mieli wrzut z autu. Frankowski. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Dobrze, do przodu. Fojut.
Chiellini. Ibrahimowicz. Piłka wędruje jak po sznurku. Rodriguez. Quagliarella. Za moment wznowią wrzutem z autu. Fojut. Blisko już do bramki. Rodriguez. Bąk. Fatalne podanie, no i strata. No, będzie gol? Nie ma gola. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No, za to może być kartka. Zawodnicy w murze zrobili krok do przodu, ale bez reakcji sędziego. To dziwne. Brawo, brawo. Świetnie broni tę trudną piłkę. Odzyskali piłkę w środku pola. Po pierwszych czterdziestu... Allianz Arena już z powrotem się zapełnia i możemy relacjonować dla Państwa drugą połowę tego spotkania. Robben.
Borysiuk. Faul, gwizdek sędziego. Jak zareaguje arbiter? Znakomicie chwyta. Quagliarella. Strzela! Ofiarnie teraz interweniował. Zablokował ten strzał. I kapitalne wejście obrońcy. To byłby gol.
Fantastycznie wyręczył bramkarza.
I będzie rzut rożny. Podanie w pole karne. Lewandowski. Dośrodkował. Piłka zatrzymana przez rywala i wybita. Ale znakomicie. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Próbują rozegrać po skrzydle. Ładne wejście, przejęcie piłki. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Robben. Będzie strzelał. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Robben. Rodriguez. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Frankowski! Ależ wspaniale!
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie. Trudno będzie go pokonać.
Hazard. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Robben. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. No proszę, mur się przesuwa, a sędzia nie reaguje. Sędzia ostrzegł gracza, że następnym razem będzie żółta kartka. Atak przerwany, jest spalony. Ogromne zmęczenie, to widać w jego grze. Powinien zejść z boiska. Dobre przejęcie podania w środku pola. Ibrahimowicz. Hazard. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Przeciwnicy przejęli. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Wymiana podań między dwójką graczy. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Oddaje strzał. No i mieliśmy kolejną szansę na bramkę, której nie potrafili wykorzystać.
Już wiem, co trener zrobi przy najbliższym treningu. Dodatkowe zajęcia strzeleckie.
Cóż za klasa, niesamowite. Lewandowski. Będziemy mieli rzut z autu. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół. Może jeszcze zachęcą swoich ulubieńców do podkręcenia tempa i zmiany wyniku.
Frankowski, świetnie, brawa dla bramkarza.
Fantastycznie się spisuje w dzisiejszym meczu bramkarz. Kolejny raz broni.
No i będą mieli szansę z rzutu rożnego, a do końca niewiele. Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki.
Naszym zadaniem jest głównie zachwycanie się golami, ale bramkarza też czasem warto pochwalić.
Fenomenalnie interweniował.
Złe podanie i strata w środku pola. Ależ walczą o piłkę. Strzela! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Bąk. Hazard. Bąk. Rodriguez. Robben. Rodriguez! Uderzył, ale prosto w rywala. Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. No, pewnie to chwycił. W tym meczu oglądaliśmy tylko jedno.